Dzień dobry, nazywam się Wojciech Waranka, jestem przedstawicielem firmy AGROAS. Znajdujemy się dzisiaj na poletkach kukurydzy w miejscowości Nowa Wieś Mała koło Grodkowa. Chciałbym dzisiaj zaprezentować Państwu odmianę M A S jedenaście K z hodowli Maisadour. Jest to odmiana o bardzo krótkim F A O dwieście dwadzieścia, ziarno typu flint dent, aczkolwiek tutaj bym ją ukierunkował bardziej, yy, w kierunku flintowym. Dlaczego? Ponieważ ponad dziewięćdziesiąt parę procent ziarniaków właśnie występuje we flincie. Kolba typu pośredniego, czyli troszeczkę ma z fixa, troszeczkę z flexa. Składa się przeważnie z czternastu do szesnastu rzędów, w którym mamy od dwudziestu ośmiu do trzydziestu dwóch ziarniaków. Masa tysiąca ziaren wynosi od dwustu dziewięćdziesięciu do trzystu dziesięciu gramów. Rośliny średniej wysokości. Jest to odmiana bardzo dobrze plonująca w swojej grupie wczesności. Oddaje wodę jak odmiany z grupy V dwieście dziesięć, natomiast plonuje jak kukurydzę O V dwieście trzydzieści dwieście czterdzieści. Posiada bardzo mocny wigor początkowy, dzięki któremu wykorzystuje jeszcze wodę, wodę wiosenną. Nadaje się na wszystkie stanowiska glebowe, zwłaszcza z ukierunkowaniem na gleby słabe oraz mozaikowate. M A S jedenaście K radzi sobie bardzo dobrze w warunkach okresowej suszy. Dzięki krótkiemu F A O jest bardzo tolerancyjna, jeśli chodzi o fuzariozę kolb oraz szybko schodzi z pola, dzięki czemu możemy sobie posiać jeszcze w dość optymalnym terminie pszenicę po kukurydzy. Odmiana ta cechuje się bardzo dobrym stosunkiem plonu do wczesności. Także podsumowując, M A S jedenaście K, V dwieście dwadzieścia, bardzo krótkie, traktowana bardziej jako flint, czyli możemy ją siać w warunkach chłodniejszych niż denty. Bardzo szybko schodzi z pola, dzięki czemu możemy wejść jeszcze w dość optymalnym terminie z siewami, y, pszenic po tej odmianie. Oraz jest to kukurydza przeznaczona na wszystkie, wszystkie warunki glebowe i posiada bardzo dobry stosunek plonu do wczesności zbieranego ziarna.